Witamy w odcinku 74. W dniu dzisiejszym pozdrawiamy z Januszem wszystkich, którzy są na kwarantannie, bądź to na kwarantannie, bądź to na izolacji domowej. Kto miał COVID-a, wie, jaka jest różnica. I chcielibyśmy dzisiaj polecić stronę, którą ostatnio znalazłem sobie w internecie. Właściwie nie stronę, kanał na YouTubie. Kanał nazywa się Borderline OSD i zajmuje się właśnie retro konsolami i naprawami takiego sprzętu. W szczególności sporo filmików o różnych egzotycznych jak dla Polski sprzętach znajdziecie. No, w większości są sprzęty, które u nas można spokojnie dostać, które większość z Was zna, ale są też takie, które naprawdę u nas w Polsce to rzadkość. Więc polecamy kanał. Link do kanału znajdziecie w opisie. A co w dzisiejszym odcinku? No, po kolei przyszło mi od wczoraj parę paczek, kilka jeszcze idzie. Czekają na dostarczenie do paczkomatu. Więc temat konkursu jest przesunięty, ponieważ jeszcze pady nie dotarły. Dzisiaj może przyjdą, może będę mógł się jeszcze dzisiaj za to wziąć. Jak nie, to jutro. Tu już jedną paczuszkę sobie odpakowałem. Właściwie to był list. Gierka V-Rally Edition 99 na Nintendo 64, czyli nieoficjalna część Need for Speeda. Miała się nazywać Need for Speed V-Rally, ale się nie nazywa Need for Speed V-Rally, nazywa się V-Rally przez osoby, które zbierają, kolekcjonują wszystkie części Need for Speeda, również zaliczana do tej serii. Więc i ja sobie ją zakupiłem. Mam już wersję na PlayStation, mam teraz wersję na Nintendo 64, kolejna do kolekcji. I tak powolutku, powolutku zbiera się cała kolekcja. Zamówiłem sobie w ostatnim czasie jeszcze jedną grę z serii, ale to zanim przyjdzie, to chwilkę potrwa, ale obiecuję, że będzie naprawdę ciekawie. Tu mamy kolejną paczuszkę. Jak widać, chińskim zamazywaczem już zamalowałem. Otworzymy sobie, zrobimy unboxing. Może najpierw usuniemy naklejkę, o ile się uda. No i tak zrobiłem, że wszystkie dane widać. Nic, to jakoś sobie poradzimy. Zrobimy to kadrem może. Nie wiem, gdzie tu się do tego dobrać, żeby było najprościej. No i spróbujemy jakoś otworzyć.
Tak zabezpieczone, że nie wiadomo, z której strony to ugryźć. Otwieramy paczuchę. Wyjmujemy zawiniątko, karton do tyłu. I w zawiniątku mamy, proszę Państwa, tadam, kolejne kartridże dzisiaj. Dzisiaj dzień kartridża chyba. Co my tu mamy? Po raz kolejny przycisk resetu dorobiony na zewnątrz. Już jeden taki kartridż miałem. To najprawdopodobniej jest Black Box V3 do Commodorka. Najprawdopodobniej, ponieważ ma jeden przycisk. Ten ma dwa. Więc to będzie prawdopodobnie drugi, który zakupiłem. Niestety nie wiem, jaki to jest kartridż, ponieważ sprzedający sprzedał je jako uszkodzone, niedziałające. Ten ponoć działa, Black Box, ale ten drugi jest niedziałający, ponieważ ma dwa przyciski. Podejrzewam, że jest to albo Action Replay, albo Final. Może sobie go na szybko rozkręcimy, zobaczymy, może będą jakieś opisy na płytce. Ale podejrzewam raczej Finala. Dwójkę albo trójkę. Ewentualnie jedynkę. No niestety nic tu nie ma takiego. Jak widać, dorobiony przycisk. Tu jakieś pokrętło od czegoś, nie wiem od czego dorobione. No, ludzie pomysłowi są. To trzeba przyznać. Jak tylko będę miał dostęp do Commodorka. I tu już chyba widzimy przyczynę niedziałania. Popatrzcie sobie, jak wyglądają piny. Całe pordzewiałe, zaś nie działa, więc wystarczy je wziąć delikatnie. Akurat mam pod ręką. Papier ścierny. I jaka różnica. I pewnie to będzie cała usterka. I powód niedziałania kartridża. No ale jak mówię, nie mam Commodorka pod ręką, jest schowany w pudle ze względu na remont. Póki co jest zimno, więc remont to jest tak dużo powiedziane. Są na razie tylko takie prace przygotowawcze. Więc zobaczymy. Jak tylko Commodorek będzie dostępny, przetestujemy sobie. Podejrzewam, że kartridż już będzie gotowy do działania. Może dorobimy sobie ten przycisk, żeby to tak marnie nie wyglądało. Żeby było bardziej profesjonalnie. Jeżeli to jest Final trójka, to mam gdzieś jeszcze naklejki, które kiedyś robiłem. Więc pewnie będzie działał. Naklejki się doklei i będzie super. Jak to mówią, będzie pan zadowolony.
To tyle, jeśli chodzi o kartridże. Mamy jeszcze jedną przesyłeczkę, ale nie zmieści nam się ona w kadrze. Ma gdzieś z metr długości. Ja sobie ją poza kadrem odpakuję. Taki unboxing, nie unboxing. Jakoś do tego trzeba się dobrać. Paczka jest wielka, ponieważ zawartość też jest niemała. To sobie przepniemy taśmę. Tutaj też tasiemkę pocinamy. Napchane wypełniacze różnego typu. Widzę jakieś pudełka, jakieś folie, gazety, papiery. No ale ważne, żeby było dobrze zapakowane. I mamy zawartość taką oto. Też nie jest mała. Pewnie część z Was już się domyśla, co to jest. Prawdę mówiąc, normalnie bym czegoś takiego nie kupił, bo to nie moje klimaty. Ale ponieważ było bardzo tanie, więc się skusiłem. Oczywiście sprzęt do naprawy, jak to u mnie zwykle. I spróbujemy go naprawić. A jest to mianowicie deska Tony Hawk do Xboxa 360. Zobaczymy, może uda się to cudo odratować. Może dzieciaki będą się bawić. Ponoć niedziałająca. Zobaczymy. Kolejny gadżet do kolekcji. Podejrzewam, że problemem będzie zasilanie. Pewnie się nie włącza. No, tak jak mówię, nie włącza się. Więc pewnie do wymiany akumulator i deska pewnie będzie hulać. Zobaczymy. Odkręcimy sobie tą zaślepkę, zobaczymy, co jest pod spodem. Być może tu są no. Już wiemy, co jest nie tak. Proszę bardzo, wylane baterie. Więc styki do wyczyszczenia na 100%. I być może będzie działać.
Tak ludzie dbają o sprzęt. Tak wygląda bateria, która była w środku. Koszt 25 zł z wysyłką, więc żal było nie wziąć. Zobaczymy, przeczyścimy sobie to, założymy nowe baterie, być może ruszy. Wyczyścimy z syfu, bo syfu jest co niemiara. Gadżet dla dzieciaków jak znalazł. Do tego trzeba będzie dokupić pewnie grę. Tony Hawk'a pewnie. Nie wiem, czy jakaś inna gra jeszcze to obsługuje. Być może kiedyś zrobię odcinek specjalny o różnych dziwacznych kontrolerach. Więc ten na pewno się tam wtedy znajdzie. Założymy sobie na szybko akumulatorki. Zobaczę tylko, czy ten jeden styk, który był taki mocno pordzewiały, czy on w ogóle będzie stykał. Pryśniemy sobie go izopropanolem i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Szczoteczka gdzieś tu była do wyczyszczenia. Na szybko to tylko przetrzemy i zobaczymy, co się będzie działo po podłączeniu akumulatorków. Czy to w ogóle się uruchomi? Nie wiem, czy to widzicie. Dioda mryga. Więc sprzęt jest sprawny, tylko do wyczyszczenia. Za 25 zł. Takie okazje tylko na Allegro. Podejrzewam, że na dole już mi się konsola włączyła, chociaż to nie jest sparowane. Więc jak mówię, naprawa sprzętu wcale nie jest trudna. Wystarczyło wyjąć po prostu stare baterie wylane, przeczyścić styki i już sprzęt działa. Zostało jedynie go wyczyścić. Deska Tony Hawk'a za 25 zł z wysyłką. Cóż, myślę, że na dzisiaj to wszystko. Jak zrobimy deskę, będą możliwości, to zaprezentujemy, jak to działa. Póki co na razie odkładamy na bok, bo kolejne sprzęty czekają na naprawę w kolejce. Kolejne dzisiaj przyjdą.
Tak jak mówiłem, spodziewajcie się w najbliższym czasie konkursu do wygrania PS1. Kto jest zainteresowany, proszę obserwować. I miło by było, jakbyście zaczęli bardziej komentować, bo widzę, że kilka osób ciągle komentuje, a reszta z osób, które subskrybują kanał, nie udziela się w ogóle. Byłbym wdzięczny, jakbyście coś napisali czasem, jakaś podpowiedź, co mogę ciekawego pokazać. Być może ktoś ma jakiś pomysł. I cóż, zapraszam na kolejny odcinek. Za dzisiejszy dziękuję. Do usłyszenia.